A teraz zapraszamy na spacer ulicami Rzeszowa przygotowany przez Bena Jopa. To już trzecia nasza historyczna przechadzka ulicą Jagiellońską. Jak już wspominaliśmy, jej nazwa na planach miasta pojawiła się w tysiąc dziewięćset trzynastym roku po uchwale Rady Miasta upamiętniającej wcześniejsze obchody okrągłej rocznicy bitwy pod Grunwaldem. Co ciekawe, początkowo sięgała ona do dzisiejszej ulicy Lisa Kuli. Po tysiąc dziewięćset osiemnastym roku przedłużono ją aż do skrzyżowania z ulicą Hoffmanowej. Jeszcze raz, tym razem już w P R L-u, w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt jeden dołączono do niej ulicę Langiewicza. Jak łatwo zmierzyć, miała wówczas przeszło kilometr. Po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku powróciła do dawnej długości pięciuset metrów. Budowanie na ulicy Jagiellońskiej to była prawdziwa droga przez mękę. Niestabilny grunt po zasypywanym przez gruz i śmieci żabniku pozwalał albo na wznoszenie niezbyt wysokich budynków, albo wymagał specjalnego palowania przy kilkupiętrowych kamienicach. Doskonale widać to przy willi kupca Wanga, dzisiaj to siedziba rzeszowskiej drogówki, i tuż obok przy potężnej kamienicy wzniesionej również przez Rafaela i Hermana Wangów. Ogrom prac przy tej ostatniej sprawił, że inwestycje ukończyli już Niemcy podczas okupacji i umieścili tu siedzibę Gestapo, niemieckiej tajnej policji. Również i po wojnie budynek ten cieszył się ponurą sławą jako kwatera główna Urzędu Bezpieczeństwa. Równie długo budowano dom przy ulicy Jagiellońskiej trzydzieści dwa, ale tym razem nie chodziło o niestabilny grunt, tylko o sprawę sądową. Sąsiad, inżynier Józef Królikowski, wniósł odwołanie do zezwolenia na budowę tej kamienicy. Według niego wysokość planowanego budynku oraz jego wygląd zewnętrzny nie tylko miał nie odpowiadać estetyce willowego osiedla, ale wręcz ją przytłoczyć i oszpecić. Przedwojenny Najwyższy Trybunał Administracyjny oddalił jednak skargę i podtrzymał pozwolenie na budowę wydane przez architekta miejskiego Tadeusza Mulickiego, który odnosząc się do sprawy pisał, że projektowana budowa o jednolitym, spokojnym, nowoczesnym charakterze budowy przyczyni się niewątpliwie do upiększenia dzielnicy. Sądowe potyczki wpłynęły jednak na długość realizacji inwestycji. Kamienicę wybudowano w końcu w latach trzydziestych ubiegłego wieku według projektu Franciszka Stążkiewicza dla córki prezydenta miasta Romana Krogulskiego. Jak można zobaczyć na licznych fotografiach, w czasie drugiej wojny światowej zamieszkał w nim na krótko ze swoją rodziną naczelnik powiatu rzeszowskiego Heinz Ehaus, zbrodniarz wojenny, który ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, by umknąć sprawiedliwości, popełnił samobójstwo w Johannisbadzie.
Kolejną ciekawostką związaną z ulicą Jagiellońską jest epizod, którego bohaterką była właśnie ta kamienica. To właśnie tu i w sąsiadującym obok domu Leopoldyny Januszowej rozpoczęły się dzieje rzeszowskiego trzeciego Liceum Ogólnokształcącego. Od tysiąc dziewięćset piętnastego roku mieściło się tu Gimnazjum Realne Żeńskie, protoplastka liceum z ulicy Chopina. Po wielu perypetiach, przeprowadzce na ulicę Moniuszki, lekcjach na ulicy Okrzei, na swoje dzisiejsze miejsce szkoła trafiła w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku. A o słynnej Januszówce, gwoździarni Lichta Lezera, o modernistycznych kamienicach, o wszystkich tych miejscach związanych z ulicą Jagiellońską opowiemy już w czwartej i ostatniej części naszego historycznego spaceru. Ale to jak zwykle za tydzień.